Cześć, mam na imię Karolina i dzisiejszy filmik dedykuję wszystkim osobom, które dopiero zaczynają swoją przygodę z canicrossem, nie są do końca pewne, jakiego rodzaju szelki kupić dla swojego psa. Także zamierzam zaprezentować kilka moim zdaniem najpopularniejszych modeli szelek dostępnych na rynku. Mam nadzieję, że pod koniec tego filmiku poczujesz się na tyle pewnie, by zamówić swojemu psu jego pierwsze szelki do canicrossu. Także zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że będzie się podobać. Ok, zacznijmy od tego, że szelki do canicrossu dzielą się na szelki krótkie i szelki długie. Szelki krótkie to będą szelki dla tych psów, które nie ciągną tak mocno, yy, może nawet biegną trochę z boku albo nawet zostają z tyłu. A szelki długie to będą szelki dla psów, które bardzo mocno ciągną na smyczy i biegną przez większość czasu z przodu. I tutaj jako pierwszy przykład szelek krótkich mamy szelki typu Guard od Sali. To jest model V-trek. Te szelki nie są zaprojektowane specjalnie do canicrossu. One są przeznaczone do różnych aktywności, takich jak spacery, trekking czy różnego rodzaju psie sporty. Natomiast od czasu do czasu mogą być używane do canicrossu. Uważam, że jest to dobre rozwiązanie, jeśli dopiero zaczynasz y, przygodę z canicrossem, nie znasz y, stylu biegania swojego psa, więc takie szelki będą dobre po to, żeby sprawdzić, jak twój pies biega y, i na tej podstawie określić, jakich szelek potrzebuje. Y, jak sprawdzić y, dopasowanie tych szelek? Reguła jest zawsze ta sama, cokolwiek y, dopasowujemy do szyi psa, to musi być y, miejsca na dwa palce między paskiem szelek a szyją, tutaj w tym wypadku jest ok. To samo na, jeśli dotyczy paska wokół klatki piersiowej, również dwa palce wchodzą, jest ok. No i w tych szelkach typu guard, czyli tutaj musi być ten Y, kształt Y wokół szyi i wzdłuż mostka psa. To ta część tego Y jakby musi zaczynać się z kością mostkową psa. Tą kość jest bardzo łatwo wyczuć, jest ona taka, ma taki ostry kształt. U Lokiego to ładnie zaczyna się w tym samym miejscu, więc szelki są dopasowane ok. Również ten, ta część szelek musi przebiegać tuż za pachą psa. Miejsca powinno być przynajmniej na trzy palce w ten sposób. Także jak widać, u Lokiego jest ok.
Wiem, że Sali ma też podobny model tych szelek. Jest to model Speed, one są trochę przedłużone, czyli w tych speedach tego miejsca tu będzie więcej za pachą, ponieważ one idą gdzieś aż dotąd. Ale są to szelki typowo do canicrossu, uniwersalne, czyli dla większości psów będą pasować. Te szelki bardziej do różnego rodzaju innych aktywności, ale tak jak mówię, są one dobre na początek, żeby sprawdzić, jak pies będzie biegał na szelkach. I może masz takie szelki w domu, wtedy polecam sprawdzić je, zanim wydasz dużo pieniędzy na innego typu szelki, których być może nigdy nie użyjesz. Natomiast jeśli wiesz, że twój pies będzie ciągnął i wiesz, że twój pies będzie biegł przez większość czasu z przodu i że canicross to jest coś, co chcesz robić na dłużej, no to wtedy prawdopodobnie potrzebujesz innego rodzaju szelek. I tutaj mamy przykład y, kolejnych szelek typu krótkie. Są to szelki typu Multisport od Dragrattan. Y, Nie wiem, czy ta firma dostępna jest w Polsce, ale wiem, że inne firmy też robią y, szelki typu Multisport. Y, Uważam, że te szelki będą dobre dla większości psów, ale będzie to szczególnie dobre rozwiązanie dla psów, które właśnie biegną sobie tam gdzieś z boku albo często się zatrzymują i zostają z tyłu, ponieważ jeżeli pies nam się zatrzyma, to dzięki temu pasku wokół, nazwijmy to talii psa, te szelki nam się nie zsuną, one zostają w tym samym miejscu, czyli możemy być pewni, że po prostu pies nam z tych szelek nie ucieknie. Jeśli chodzi o dopasowanie, no to również dwa palce między szyją a paskiem szelek, to samo wokół talii, to samo ta litera Y na wzdłuż mostka musi się zaczynać razem z kością. No i tutaj już jest trochę inaczej, ponieważ te szelki kończą się trochę dalej niż takie typowe krótkie szelki. Natomiast one nie mogą kończyć się dalej niż żebra psa, czyli żebra Lokiego kończą się mniej więcej tutaj. Te twarde żebra, szelki kończą się jak widać tu, czyli są one w dobrym, w dobrym miejscu, będą spełniać swoje funkcje. I tutaj jak widać nastąpiła zmiana modela. Następny rodzaj szelek to już są szelki długie. To są szelki Freemotion od Non-Stop Dogwear. Wiem, że one są dostępne w Polsce. Są to szelki bardziej przeznaczone dla tych psów, które jednak ciągną na smyczy i które biegną przez większość czasu z przodu, ponieważ jeżeli pies nam się zatrzyma, zostanie w tyle, to jest to, co się będzie działo, a tego nie chcemy. Wtedy te szelki nie będą poprawnie działać, więc zdecydowanie jest to opcja dla tych psów, które ciągną na smyczy.
Jeżeli chodzi o dopasowanie, no to wokół szyi jest ta sama reguła. Również te szelki nie mogą wychodzić poza żebra psa. Tutaj trochę no niedobrze jest dopasowane, bo Elion do nas przyjechał kilka dni temu, także ze schroniska jest trochę wychudzony, żeby nie było, że to ja zaniedbuję psy. A te szelki to są szelki dopasowane na Lokiego, więc na Elionie trochę są za luźne, ale co jest istotne, to to, że ta część szelek, nazywana po angielsku pulling point, nie wiem jak się nazywa to po polsku, ale ta, ten, ten, ten punkt musi sięgać aż do bazy ogona, u podstawy ogona psa, o. Czyli ten punkt sięga do podstawy ogona u psa, tylko wtedy jesteśmy pewni, że ten ciężar ciągnięcia nam się równomiernie rozkłada i że szelki pracują tak, jak powinny. I następne szelki, również z rodzaju długich, szelki X-back. To są szelki z takim X-em na plecach, dlatego się nazywają X-back. Te konkretne szelki są z marki Arctic Wolf, to jest marka brytyjska. Nie wiem, czy ta marka jest dostępna w Polsce, ale ten rodzaj szelek jest to najbardziej popularny rodzaj szelek i taki trochę staromodny, bym powiedziała, model. Ale on jak najbardziej działa, natomiast jest on bardziej przeznaczony do takich sportów zaprzęgowych, gdzie ten jakby punkt podpięcia psa pod czy to biegacza, czy na przykład, nie wiem, sanie, jest jakby schodzi w dół. Nie, bo jeżeli podepniemy go do pasa biodrowego, no to będzie to mniej więcej wyglądało tak. Natomiast te szelki były zaprojektowane po to, żeby ten punkt był jakby dociążający, czyli w, w wypadku właśnie jakichś sportów zaprzęgowych. Ale tak naprawdę dużo ludzi używa je do canicrossu. My również czasami. To są szelki do ps-, dla psów, które ciągną i dla psów, które biegną cały czas z przodu, ponieważ jeżeli pies zostaje nam z tyłu, jest dosyć wysokie ryzyko tego, że, że te szelki się zsuną i pies po prostu z nich ucieknie, także to jest opcja tylko dla psów, które ciągną i biegną z przodu. Co jest ważne w tych szelkach, to to, że trzeba bardzo dobrze je dopasować, bo nie są one w żadnym sposób regulowane. Nie powiedziałam tego odnośnie tych szelek Free Motion z Non-Stop Dogwear. One tam są trochę regulowane, ten, ten pulling point można przesuwać, natomiast w tych X-backach nie ma regulacji, więc trzeba je odpowiednio dopasować.
Tak samo ten pulling point musi sięgać do nasady ogona. Wiadomo, szyja, dwa, dwa palce. Tutaj jakby te szelki, ta część szelek nie powinna znowu wychodzić poza żebra. Natomiast te szelki też ciężko będzie dopasować tak jak pies stoi, bo one mają tendencję do zsuwania się. Te szelki, żeby działały prawidłowo, Loki wstań, muszą być na-, naciągnięte, więc dobrze jest takie szelki przetestować w ruchu, kiedy pies biegnie. Jeżeli one się naciągną, to wtedy tak naprawdę ułożą się w odpowiednim miejscu na psie. Podsumowując, szelki X-Back to są szelki najbardziej popularne i większość marek te szelki ma w swojej ofercie. Na pewno ma je też bardzo popularne w Polsce Sali. To są szelki stosunkowo tanie, bym powiedziała. Natomiast są one przeznaczone dla psów, które biegną z przodu i które ciągną. I ostatni model szelek, które mam do pokazania, to są szelki typu open back, czyli dosłownie tłumacząc otwarte plecy, tak, bo tu nie ma żadnych pasów na plecach. To są szelki również przeznaczone dla psów, które ciągną, które biegną z przodu, ale w szczególności będą to szelki dla psów, które jakby biegnąc mają tendencję do wyginania swoich pleców. Jest to trochę ciężkie do opisania i nie mogę tego pokazać, ponieważ Loki nie biega w ten sposób, ale niektóre psy po prostu jak biegają, to całe się wyginają i to są specjalnie dla nich przeznaczone szelki, bo dają im jakby tą swobodę w obszarze pleców, nic, nic tutaj nie blokuje ich ruchów. Również oczywiście są to szelki typu długie, tak, szyja i szelki z przodu, dwa palce. Ten pas nie powinien wychodzić poza żebra psa, jak zawsze. Tutaj w tych, w tych open backach, to są akurat open backi od Sali. Ja bym powiedziała, że ten pulling point nadal powinien być, jakby sięgać do bazy ogona, ale widziałam, że te szelki są trochę inaczej reklamowane, że ten, że ten pulling point jest mniej więcej tu. Być może one są trochę za duże na Lokiego, bo on, po, on szelki od Sali ma z reguły S-kę, to jest M K. Nie wiem, wydaje, wydaje mi się, że one leżą dobrze i wydaje mi się, że ten pulling point jak najbardziej powinien być, yy, jakby sięgać do podstawy yy, ogona.
Także na zakończenie naszej prezentacji y, szelek do Canicrossu y, szybko podsumuję każdy rodzaj pokazanych szelek. Szelki V-trek od Sali, szelki typu guard. Dobre na początek, y, jeżeli masz już je w domu, to polecam y, najpierw sprawdzić, jak pies będzie biegał na takich szelkach, y, zanim weźmiesz się za zakupy różnego rodzaju szelek do Canicrossu, ponieważ możesz ich nigdy nie użyć. Może się okazać, że nie pasują one Twojemu psu. Jeżeli chodzi o te szelki Speed, o, które, o których wspominałam, z przedłużonym tyłem jakby, to one nawet będą jeszcze lepsze, ponieważ y, są zaprojektowane jakby specjalnie pod Canicross, są dość uniwersalne, y, więc y, większości psów po prostu będą pasować. Drugie szelki typu krótkie, te szelki Multisport, to tak samo jest dosyć uniwersalne rozwiązanie. Będzie pasować nawet tym psom, które mocno ciągną, ale jest to w szczególności dobre rozwiązanie, jeśli twój pies biega z boku, sobie truchta albo nawet zostaje z, z tyłu. Także podsumowując, szelki krótkie są to szelki dla psów nieciągnących, biegających gdzieś tam z boku, ale jest to również dobra opcja dla wszystkich psów, które tam nie lubią, jak im się różne rzeczy przy ogonie dzieją, nie lubią być dotykane w okolicach ogona, no to wtedy krótkie szelki są dobrym rozwiązaniem. Szelki długie od Non-Stop Dogwear, szelki Freemotion, tak się ten model nazywa, na pewno są dostępne w Polsce. Opcja znowu dla psów, które biegną cały czas z przodu, i dla psów, które ciągną. Tutaj jakby ta obręcz wokół szyi nie jest regulowana, regulowany jest tułów i ten pulling point. Także tutaj szyję trzeba dobrze wymierzyć. Co bym powiedziała, to to, że na stronie producenta ta ich rozmiarówka jest dosyć myląca, więc ja bym polecała, jeżeli twój pies jakby mieści się w danym rozmiarze, to ja bym polecała za-, zejść rozmiar w dół, bo to mi się zdarzyło już dwa razy. Mam, mam te szelki też dla mojego małego Tota. I też na początku zamówiłam mu rozmiar trzy, który się okazał za duży, musiałam zamówić dwójkę. I z Lokim było tak samo, teoretycznie mieścił się w rozmiarze pięć. Przyszły te szelki, były dużo za duże, więc musiałam kupić rozmiar cztery.
Także to jeżeli chodzi o rozmiarówkę, natomiast to, co jeszcze chciałam dodać, to to, że te szelki są produkowane w Chinach. Jakby projektowane są w Norwegii, ale wykonanie jest w Chinach i myślę, że trochę jednak to widać, bo wszystkie szelki, które prezentowałam do tej pory, to były szelki wy-, wykonane w Europie i myślę, że ma to odzwierciedlenie w jakości też. Żeby nie było, to nie są złe szelki, ale ja jestem taka trochę y, pedantyczna, jeżeli chodzi o takie sprawy, a tu w tych y, Freemotion często wystają jakieś nitki, jakiś szew idzie krzywo, y, ta odblaskowa część też się dość szybko przeciera. Ale to już zależy y, od preferencji. Y, chciałam tylko o tym y, wspomnieć, jaka jest moja opinia. Natomiast nie twierdzę, że to są złe szelki, będę je u-, używać tak samo jak innych szelek, ale y, postanowiłam po prostu o tym y, uczciwie wspomnieć. Szelki typu X-Backs, długie szelki dla psów ciągnących y, i biegnących z przodu. Najbardziej chyba popularny, y, roz-, y, najbardziej chyba popularny typ szelek, cał-, stosunkowo tani. Y, ale tutaj też trzeba dobrać odpowiednio rozmiar, ponieważ one nie są y, regulowane. Także nie polecam za bardzo dla początkujących, y, chyba że jesteś y, pewien, pewna, że twój pies y, będzie ciągnął i będzie biegł cały czas z przodu. Wtedy to może być dla Was dobre rozwiązanie. I ostatnie szelki open back, y, te akurat od Sali. Y, znowu długie, y, długi rodzaj szelek y, dla psów ciągnących, biegnących z przodu. W szczególności dobre rozwiązanie dla psów, które potrzebują jakby y, swobody w, w obszarze pleców, bo y, biegnąc wyginają kręgosłup. Y, to też nie jest najlepsza y, opcja na początek. Y, tak jak mówiłam, polecam najpierw y, dobrze wybadać, jaki jest y, styl biegania twojego psa. Przenosimy się trochę w czasie. Tutaj Karolina z przyszłości. Jak widać, udało mi się zdobyć te szelki, o których wspominałam, a których nie miałam, czyli te speedy od Sali. Y, Te akurat to jest model, że tak powiem, stuningowany, to jest taka nowsza wersja tych speedów. Ten mo-, ten model nazywa się FULMO. I y, jest to, tak jak mówię, nowsza wersja tych speedów. Główna różnica polega na tym, że jest tutaj ta rączka, te speedy klasyczne tej rączki nie mają.
Ale budowa szelek jest ta sama. Uważam, że to jest uniwersalne rozwiązanie i będzie pasowało większości psów. Natomiast dla, może dla tych bardziej ciągnących polecałabym jednak te dłuższe szelki. Te natomiast będą nadal dla psów, które nie ciągną tak mocno na smyczy albo zostają gdzieś z tyłu, bo dzięki temu paskowi wokół talii pies nam z szelek nie ucieknie. Uniwersalność tych szelek polega również na tym, że mogą one być używane do innych aktywności, takich jak spacery, yy, może nie takie spacery po mieście, ale jakiś trekking w lesie czy w górach i różnego rodzaju inne psie sporty, tak jak my na przykład trenujemy flyball yy, i tam tego psa trzeba przed startem przytrzymać, pies jest podekscytowany, wyrywa się, więc ta rączka na pewno będzie użyteczna i będę tych szelek z Elionem używać na flyball. Dopasowanie, tak jak mówiłam, różnica jest taka, że między pachą a tutaj tym paskiem szelek to w przeciwieństwie do y, tamtych krótkich tutaj w, musi być jakby miejsca na mniej więcej całą dłoń, one się kończą trochę dalej. Ale tak jak wcześniej mówiłam, y, opcja będzie dobra dla większości psów, szczególnie dla tych psów, które nie lubią, jak im się majstruje przy ogonie, czy właśnie do tych biegnących z przodu lub mających tendencję do ciągłego zatrzymywania się. Jednak jeszcze tych szelek nie testowałam, więc nie jestem w stanie powiedzieć, jak one zachowują się w użyciu, ale myślę, że nie będzie tutaj większych niespodzianek. Jak widać, one muszą być naciągnięte, bo jeśli nie są, to się podwijają, czyli to są takie szelki już bardziej do canicrossu, ale gdzieś tam okazyjnie do innych aktywności można je używać. I to by było na tyle. Myślę, że te szelki, które pokazałam, to są takie najbardziej popularne. Nie wiem, czy one, czy te marki akurat są dostępne w Polsce, bo my mieszkamy w Wielkiej Brytanii, ale jakby te, te modele się przewijają w różnych markach, także na pewno w Polsce też będzie coś dostępne. Wiadomo, Sali, polska firma, Freemotion, szelki też są dostępne w Polsce, nie wiem jak reszta, ale te modele są dość popularne i dużo marek ma je w swojej ofercie. Mam nadzieję, że dzięki mojemu filmikowi czujesz się trochę mniej zagubiony czy zagubiona w temacie doboru szelek do canicrossu. Jeżeli masz jakieś pytania, to zostaw je w komentarzu, postaram się na nie odpowiedzieć. Dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. Pa, pa!